Witajcie kochani, z tej strony grupa Urbex Moją Pasją. Jesteśmy na kolejnej wyprawie w kolejnym budynku. Dostaliśmy tutaj zgłoszenie od Was, aby zwiedzić budynek w okolicach Płocka. Tak więc zaczynamy. Mamy tu jakiś opuszczony dom. Tutaj chyba jakieś pozostałości po budowie tutaj ulicy, obwodnicy. Gruzowisko. No tutaj trochę tych rzeczy jest. Standardowo tutaj widzę jest poniszczone. Ktoś już tutaj był i zostawił po sobie ślad dewastacji. Zawsze jakieś osoby się znajdą, które muszą przyjść i zniszczyć. Nie mogły się powstrzymać od tego. Takie to jest trochę przykre, kurwa, że takie coś się dzieje. Tutaj była łazienka. Jeszcze kasetoniki są, proszę bardzo. Kiedyś takie się używało. Kolejne pomieszczenie. No ten dom trochę tutaj widzę ma tych pomieszczeń. Tam dalej następne jakieś ruiny są jakieś ceglane. To zaraz tam zajrzymy. Od razu jak jesteśmy tutaj.
Szymon, nagrywasz?
O!
Nagrywasz?
Jestem tutaj, no.
Tu mi podasz na górę telefon? Ja już górę daję.
No widzicie, jak to wygląda. A gdzie jesteś?
Tutaj.
Którędy tam wszedłeś?
Drzwiami.
Tak?
No.
No widzisz.
Standard ktoś do niego dzwoni.
Tutaj stosowisko mamy. Mrowisko. Tu widzicie, jak jest ta niedaleko obwodnica. Dokładnie tej lokalizacji nie będziemy podawać, bo wiadomo, jak to jest, nie? Zasady urbexu. Nie podajemy lokalizacji. Wybijane, poniszczone. Ciekawy jestem, co tam dalej jest. Jakieś ruiny z czerwonej cegły. Nie wiem, co to może być.
Dobra, leć.
Nagrywaj.
Dobra, góra. O.
Jak tam jest? Spoko?
Super. I trzeba uważać, bo miękka jest podłoga. Jakieś dzieci mieszkały? Dziury. Dobra, do okna. I to od zewnątrz.
Jak tam na spoko?
Super. Bo tamtej strony weszedł. Ale strasznie miękko jest.
No dobra, kochani, tak więc po obejrzeniu góry idziemy zobaczyć tamte dwa pozostałe, nie wiem, budynki, jakieś tam ruiny. Zobaczymy, co to jest, to fajnie wygląda. Dzisiaj pogoda nam niestety nie dopisuje, jest deszczowo. No tam jakieś widzę tylko ruinki są. Tutaj też jakiś dom albo coś, były jakieś pozostałości. No właśnie ktoś pisał z was o tym miejscu, że tutaj jest, a ponieważ byliśmy blisko, to tak w sumie spontaniczny taki wyjazd nasz, ale mówimy, zajedziemy. Zobaczymy, co tutaj się wyprawia. Widzę, widać, że to budynek z czerwonej cegły. Jakieś rury. Tu jakieś pozostałości, tu nic nie ma. Pytanie, co to mogło być? O, są tu jakieś, widzę, drzwi wbite w ziemię. Tak czy siak to pewnie coś było związane z tym domem tutaj. Może jakiś inny dom, może jakaś, nie wiem, budowla związana tutaj z tym miejscem. No tak czy siak mamy tutaj już to miejsce zaliczone.
Jeżeli nam się uda, to będziemy jeszcze kilka miejsc dzisiaj zwiedzać, ale zobaczymy, czy nam dopisze czas i pogoda. Tam dalej nie wiem, czy jest sens iść, tam jakiś tylko kawałek. Nic tam nie było w środku, tam patrzyliście, byliście wcześniej. Ale w sumie się przejdę. Zawsze coś. Deszcz napierdziela coraz bardziej. <laughs> Mokro tutaj, glina. Trzeba będzie się tutaj stąd naprawdę <laughs> czego się robi. A, tak jak tutaj się mówili towarzysze moi, nic tam nie ma, jakieś ścianki. No ale dobra. Zobaczymy. Są jakieś rury. No niedaleko, niedaleko stąd była budowa ogólnie obwodnicy tutaj łączącej Płock z PKN Orlen. No dobrze, kochani, to by było na tyle z tego krótkiego dzisiaj wypadu. Pamiętajcie, najważniejsi jesteście wy, nasi widzowie, którzy nas wspieracie. Nasz kanał na YouTube cały czas się rozwija. Zapraszamy też na naszego Facebooka Urbex Moją Pasją oraz Instagrama pod tą samą nazwą.